Witam Państwa. Dziś będę mówił, druga część, będę mówił o umowie dożywocia. Dlatego też kilka zdań takiego wstępu. Jest to doskonała umowa między osobami najczęściej starszymi, a ich następcami, prawnymi dziećmi, wnukami, bratem, siostrą. Jest to umowa, która pozwala tym osobom starszym na spokojne życie. Ta umowa znajduje na dzień dzisiejszy w wielu próbach zastępujących tą umowę dożywocia. Mamy renty, prawda, hipoteczne, mamy odwrócony kredyt hipoteczny, który będzie tą instytucją, która ułatwi w wielu przypadkach właśnie spokojne życie osobom starszym. Proszę Państwa, umowa dożywocia przewidziana jest w kodeksie cywilnym, artykuł 908 do 916, w którym w paragrafie pierwszym stwierdza się, jeżeli w zamian za przeniesienie własności nieruchomości nabywca zobowiązał się zapewnić zbywcy dożywotni utrzymanie, powinien on w braku odpowiedniej umowy przyjąć zbywcę jako domownika, dostarczyć mu wyżywienie, ubranie, mieszkanie, światło, opał, zapewnić mu odpowiednią pomoc i pielęgnowanie w chorobie oraz sprawić mu własnym kosztem pogrzeb. Oczywiście ta umowa ma, tak jak wiele umów w kodeksie cywilnym, ma charakter taki wzorcowy, ale możemy jej treść ukształtować inaczej. Możemy dokonać takiego zapisu, że ten zobowiązany, który otrzymał od dożywotnika, bo tak się go nazywa, tą osobę starszą, która przekazuje swoją własność innej osobie, że może otrzymywać wyłącznie na przykład określoną kwotę pieniędzy w ciągu każdego miesiąca, w terminie takim i takim. Bo ten, dożywotnik ma własne mieszkanie, nie musi przebywać razem właśnie z tymi, których właśnie w umowie dożywocia tą swoją własnością, domem, mieszkaniem, nieruchomością rolną obdarował. Proszę Państwa, trzeba tu bardzo uważać, dlatego że taka umowa dożywocia, czyli nabywca własności w drodze umowy dożywocia może zbyć to prawo, czyli może zbyć tą własność bez zgody dożywotnika. Czyli dzisiaj mamy syna, wnuka, który się nami opiekuje w zamian za przekazaną mu rzecz, nieruchomość, pieniądze, natomiast nieruchomość, natomiast jutro możemy mieć w domu osobę zupełnie obcą i ta zmiana, ta zamiana tego dożywocia jak gdyby odbywa się bez zgody dożywotnika. Nabywca wprawdzie wstępuje z mocy prawa w obowiązki poprzedniego zobowiązanego, ale z doświadczenia wiem, że na tym tle dochodzi między stronami do różnych nieporozumień, do tego typu nieporozumień, że te osoby, dożywotnik i nabywca tej własności w drodze umowy dożywocia, nie mogą razem ze sobą przebywać, nie mogą razem ze sobą żyć. Przeniesienie tych praw między dożywotnikiem a zobowiązanym następuje z równoczesnym przy umowie dożywocia obciążeniem tej nieruchomości prawem dożywocia. To prawo dożywocia zostaje zapisane w dziale trzecim Księgi Wieczystej danej nieruchomości. Nabywca ponosi odpowiedzialność rzeczową i osobistą za wymagane świadczenia. Czyli dożywotnik może się domagać zaspokojenia tego, do czego nabywca się zobowiązał nie tylko z majątku, który przekazał, ale także z dochodów czy osobistych danego zobowiązanej osoby. Czyli jeżeli kilka osób taką umowę, taką nieruchomość nabywa, kilka osób, stają się oni współwłaścicielami wówczas i każdy z tych współwłaścicieli ma obowiązki wobec dożywotnika. Czy takie prawo dożywocia może wygasnąć, kiedy się kończy prawo dożywocia? Czy można takie dożywocie odwołać? Proszę Państwa, z kodeksu cywilnego wynika jasno, że dożywocie jest służebnością taką osobistą, że z chwilą śmierci dożywotnika te obowiązki zobowiązanego, nabywcy nieruchomości nie przechodzą na spadkobierców. Kończą się. Jest to jego służebność osobista, czyli się kończy. Chyba że umowa dożywocia była zawarta w imieniu męża i żony. Pozostająca przy życiu wówczas żona ma nadal prawo domagać się określonego zachowania się ze strony zobowiązanego. Oczywiście te zobowiązania mogą ulec proporcjonalnemu zmniejszeniu, ale to są kwestie już szczegółowe. Wracam do tego zasadniczej kwestii umowy dożywocia, że należy dokładnie wskazać, jakie obowiązki wasz wnuk, wasz syn, wasza córka będzie mieć, wasz teść, szwagier będzie mieć w stosunku do nas jako dożywotników. I proszę Państwa, czy umowy dożywocia można w ogóle rozwiązać albo cofnąć, prawda, postanowienia tej umowy dożywocia? Otóż w kodeksie cywilnym mamy artykuł 916, którego możemy wyczytać, że gdy między stronami powstają Tego rodzaju konflikty, które jednoznacznie wskazują na to, że osoby nie mogą ze sobą razem wspólnie nadal przebywać. To umowa takiego dożywocia może być rozwiązana. I te okoliczności, te nieporozumienia między tymi stronami nie muszą być zawinione. Sąd nie będzie badał, kto się przyczynił do tego, że dożywotnik, najczęściej osoba starsza i osoby, które przejęły jego tą nieruchomość w drodze umowy dożywocia, która z tych osób przyczyniła się do powstania właśnie tych nieporozumień. Sąd może taką umowę dożywocia zamienić na rentę, czyli te świadczenia, do których zobowiązany był przyjmujący nieruchomość w drodze tej umowy, mogą być zamienione na pieniądze płatne na przykład miesięcznie na rzecz dożywotnika. Oczywiście ten dożywotnik musi mieć szansę na to, by gdzieś mieszkać. Może mieszkać u innych ze swoich dzieci, otrzymując od tego obdarowanego określoną sumę pieniędzy. Proszę Państwa, w artykule można także żądać uznania umowy dożywocia za bezskuteczną. Otóż może mieć to miejsce, gdy ten obdarowany w drodze umowy dożywocia wyraźnie działał na niekorzyść, bił go, znęcał się nad nim, może pozbawił go życia. Wówczas spadkobiercy mają także takie prawo wystąpienie do sądu o uznanie umowy dożywocia za bezskuteczną. Nie można tego jednak żądać po upływie 5 lat od daty właśnie tej umowy. Otóż ten termin pięcioletni wynika z tego, że przecież nabywca dokonuje określonych nakładów, wkłada pieniądze, remontuje dom i tak dalej, przysparza pewne dobra, których się po 5 latach nie bardzo daje rozdzielić. Tyle bym dzisiaj, proszę Państwa, powiedział o umowie dożywocia, natomiast przejdę w następnych ze swoich wystąpieniach przed Państwem do kilku innych kwestii, takich, które jeszcze w prawie nie zaistniały, a które, jak można powiedzieć, niedługo powinny wejść w życie. Są to nowe, korzystne rozwiązania, które pozwalają na zaspokojenie potrzeb osób starszych, które są w niedostatku, ale nie tylko, które chcą sobie tak czy inaczej to życie usprawnić. Dzisiaj Państwu dziękuję.
Witam Państwa. Dwa ostatnie wystąpienia przed Państwem poświęciłem umowie darowizny, a ogólnie mówiąc o umowach, mówiłem o umowach między osobami bliskimi. Dzisiaj będę kontynuował ten temat, mianowicie trzeci rodzaj umowy, który istnieje w kodeksie cywilnym i który jest dość powszechną formą wzajemnego wspierania się osób bliskich, przede wszystkim myślę tu o rodzinie, ale nie tylko, jest to umowa dożywocia. Ta umowa dożywocia popularną jest, czy też była popularną w stosunkach wiejskich, gdzie starzy rodzice przekazują na rzecz wnuka czy na rzecz syna swoje gospodarstwo rolne w zamian za określone świadczenia, czy też w innej formie wspierają właśnie te osoby najbliższe. Ale odnosi się to, ta umowa darowizny przede wszystkim do nieruchomości, czyli do domów, do mieszkań, do nieruchomości rolnych. Proszę Państwa, umowa dożywocia jest przewidziana w artykule 908 do 916 Kodeksu Cywilnego. Z tej umowy dożywocia wynika, że właściciel nieruchomości zobowiązuje się przenieść jej własność na nabywcę. Podkreślam, przenieść jej własność na nabywcę. Własnościowe prawo do lokalu w spółdzielniach mieszkaniowych nie jest własnością pełną, jest to własność ograniczona, a tym bardziej własność lokali użytkowych i mieszkalnych lokatorskich nie jest pełną własnością. Zatem ta umowa dożywocia odnosi się wyraźnie, ustawodawca wskazuje, że właściciel nieruchomości zobowiązuje się przenieść jej własność na nabywcę. Ten nabywca staje się w tym momencie osobą zobowiązaną w stosunku do dożywotnika, bo ten przekazujący tą własność nabywcy w tej formie umowy dożywocia nazywany jest dożywotnikiem, a zobowiązanym w tym przypadku jest osoba, na rzecz której ta własność została przeniesiona. W zamian ten zobowiązany, określenie zobowiązuje się zapewnić zbywcy, czyli dożywotnikowi lub osobie mu bliskiej, na przykład umowie, na przykład żonie, dziecko, dożywotnie utrzymanie. To określenie dożywotnie utrzymanie jest pojęciem takim kodeksowym, ale zgodnie z artykułem 353, już swego czasu o tym Państwu mówiłem, kształt takiej umowy dożywocia może być kształtowany, może być ustawiany czy opisywany przez obie strony tej umowy, czyli tego dożywotnika i tego, który będzie w stosunku do niego zobowiązany do określonych czynności. Zbywcą takiej własności może być tylko wyłącznie osoba fizyczna. Nabywcą natomiast może być osoba fizyczna, bądź może być osoba prawna. Może być to zakon, może być to kościół, może być to fundacja, w zależności od Państwa intencji. Otóż najczęściej tymi obdarowanymi w formie umowy dożywocia są osoby fizyczne, rodzina albo sąsiedzi na wsi. Jaka forma takiej umowy powinna być tu zachowana? Otóż ta forma jest tu determinowana przede wszystkim przez to, że mamy tu do czynienia, mówimy tu o nieruchomościach, a przeniesienie własności nieruchomości, do przeniesienia własności nieruchomości wymagana jest forma aktu notarialnego. Jest to wymóg bezwzględny. Proszę Państwa, przenosimy własność nieruchomości. Co może być przedmiotem, treścią, prawda, takiego przeniesienia? Otóż każda nieruchomość może być też udział w nieruchomości. Jesteśmy współwłaścicielami, mamy określony udział. Udział bądź udziały mogą być przeniesione przez wszystkich współwłaścicieli, bądź przez jednego z nich za zgodą pozostałych współwłaścicieli. Może być także przeniesione prawo użytkowania wieczystego. To jest ta instytucja nie będąca własnością, bardzo zbliżona do własności, ale nie nazywana własnością. Prawo użytkowania wieczystego, czyli 99 lat lub termin krótszy. Nie może być, jak już mówiłem, spółdzielcze, własnościowe, nawet prawo do lokalu mieszkalnego bądź lokalu użytkowego. Proszę Państwa, w artykule 908 możemy przeczytać, co może być treścią, prawda, tej umowy dożywocia. Otóż paragraf pierwszy. Jeżeli w zamian za przeniesienie własności nieruchomości nabywca zobowiązany